Siemanko, z tej strony NerXer, to jest pierwszy odcinek z Brawl Stara. I tak, przepraszam, że znów nie było odcinków, prawie miesiąc nie było odcinków. <clears throat> Ale już postaram się powrócić, nie mówię, nie mówię nic, że będzie regularnie, bo znając mnie to będzie raz na miesiąc odcinek. Yy, I tak, no i mam, grałem w Brawl Stara. To, co jest najpopularniejsze na razie. Yy, od, yy, ten, przyjąłem sobie od razu Barleya i tego darmowego skina. Ale na razie będę grał Shelly. I ogólnie mówię, że ja nie gram bardzo dobrze. Miał być odcinek. Chciałem na, miałem plan, w planach nagrać z jakimś moim kolegą e, odcinek, ale okazało się, że nie chciał, nikomu się nie chciało nagrywać to. No super, oni mają takie postacie, a ja mam takie gówno. Ty, ale ja mam już klejnota. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Taki dobry niby. Postacia. Słabo im idzie. Dobra, ja wezmę. Tak cienko się gra na tym. Na kompie w Brawl Stara. Niektórymi postaciami. U, to nie. Ja myślę, ja pomyliłem postacie, bo tam był, tam była Shelly i tu była Shelly. Myślałem, że, że ten, że to ja jestem w krzakach, a to. Dobra. Patrz. Zaraz dam radę. Dobity. Dobra, <laughs> zabiję. Mam siedem klejnotów, tak więc nie będę raszował. Ale go ten zabije, no. Już mamy. Power back. Dobra, to już wygraliśmy, bo mam klejnoty i wygraliśmy. NerXer kieruje. O, mam star token. A no tak, bo mogłem odebrać. Chyba bo teraz odblokuje mi się Nita, coś takiego mi się staje. No, Nita. Nie. Teraz jest box. Chamstwo, nie ma żadnego brawl... Brawl. Ale są lepsze Shelly za to.
Uuu, ale fajne są skiny do niej. To no jest fajne. Ale tu gramy dalej. Gramy dalej, nie marnujemy. No, czyli tak, podrzucić muzykę pod ten filmik i tyle. No, z miłą chęcią bym nagrał z jakimś moim kolegą, no ale na razie im się nie chce nagrywać. Tak jak mi. Specjalnie nawet dzisiaj pobierałem Brawl Star, e, Brawl Stara na Noxa, żeby założyć sobie konto, na którym będę grał na YouTubie, a, a tak to to mam swoje, gdzie mam już czterysta pucharków, coś takiego i na przykład sobie gram tam e, bólem. Wygramy to. Patrzcie. Zamach na mnie, jak na Jana Pawła drugiego, to był, wszystko było zaplanowane. Jezu, ja gadam. Co ja zrobię? Co ja gadam? Ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. To nawet muzyki nie trzeba podkładać, bo mój talent muzyczny to przecież... Ja od urodzenia śpiewam. Jestem urodzonym muzykiem. Bo się śmiał, jakby ktoś to jeszcze przyjął na poważnie. No. Ugranet. Niech się boją, bo wezmę i bum zrobię. O tyś. Ból mnie dojeżdża. <laughs> Nie no, zabiję go. A jednak może nie? Nie no, dałem radę. O kurczę, przyzwyczaiłem się do statywu od zwykłego Novoxa i teraz walnąłem w ramię mikrofonowe, które dzisiaj przyszło, przyszło i z którego miałem robić unboxing, ale trochę się pomęczyłem ze składaniem, bo nie rozumiałem trochę na początku, ale, ale złożone to, to jest najważniejsze. Pięć tych, aż to jest chamstwo. Pięć, pięć, pięćdziesiąt złotych. Za tyle to ja bym se loda w sklepie kupił. Nie wiem, czy grać Nitą, czy... Dobra, Nita na następny odcinek albo bardziej. To napiszecie w komentarzach na dole, jaką postacią mam grać. A jak nie napiszecie, no to wtedy będę grał dalej sobie umrzeli. <clears throat> Power's back. Pięć. Wiesz co jest pięć? Kurczę, myślałem, że podejdzie w tamtą stronę jednak, zanim już po tym jak strzela. No i już go dojeżdżają. Power's back. Tata Tiger. Nie wiem, co ja mam z tą piosenką Tigera. Wow, ale teraz miałem takie <laughs> zaciny. Boję się, że na nagraniu będą zaci- będzie się zacinało. O, mam dziesięć, to sobie ucieknę. Taki ze mnie proszę, aż znowu będę chyba, będę chyba tym gwiazdą gry, czy jak to się nazywało. No. Sześć pucharków. Drugi poziom. Zaraz będę miał skrzynkę do otworzenia. Idę tu nagrywa się ciekawe. Kurczę, jak ja, żebym wiedział, o której zacząłem. Za pięć minut się nagrywa. Tak, to sobie nagram. To ta gierka kończymy. No i będzie, będą następne odcineczki. Albo zrobić dłuższy. Kurczę, nie wiem. Teraz, teraz to są rozkminy, nie? Jakiej długości odcinki? E, o nie, oni mają Rosę. E, e, idźcie mi stąd. E, <laughs> trzysta H P, ale trzeba raszować. Dobra. Shelly se da radę. Łe, Rosa mnie dojeżdża. <laughs> Rosa, tylko nie ona. No. Jezu, jak ja nienawidzę tego misia, jak typy go spawnują przed śmiercią. Na farcie.
Zabrał mi kilo. Chamstwo. Dobra, uciekam. Mam dziesięć minut, to nie będę szarżował przecież. I na kanale raczej będzie główną serią Brawl Stars. Tak mi się przynajmniej zdaje, bo lubię tą grę, tylko że jest, y, słabo jest jak się gra samemu. Lepiej jest grać na przykład z kolegą. A tak to, to jest tak trochę cienko. Ja, no Colta, Colta miał to nie fair. <laughs> I skrzyneczka na zakończenie odcinka. Zobaczymy, co będzie. Nawet dwie. Raz, dwa, trzy, bum. O, dwadzieścia dwa klejnoty. O. Nie no, słaba. Pa, pa, patrzcie, teraz Rose trafiam. Cięcie. Hmm. Hmm. Gdzie moja Rosa? Ja się pytam. Tak więc, widzicie, czy Ita? O, ona ma fajny. Ten jest skin fajny, ale jest, ale trochę kosztuje <laughs> jednak. Czy Shelly dalej, czy Nita, czy Barley. Ten oto nasz Barleyk. Tak więc, czekajcie. <laughs> Tak więc nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a ja na razie się z wami żegnam, tak więc na razie i cześć!